Wiadomość dla Ciebie. Już wyciągam kartę. I mamy tu bukiety błogosławieństw. Twoje połamane skrzydła zaczęły się goić. Odpręż się i wiedz, że otrzymujesz właśnie cudowny dar uzdrowienia. Tutaj chodzi o to, że bez względu na to, czy chodzi o problem natury fizycznej, czy o jakiś konflikt, duch je uzdrawia. Potrzebujesz teraz odprężyć się i przestać ciągle myśleć o tej danej sytuacji czy problemie. Zapytaj siebie, co sprawiłoby Ci teraz najwięcej przyjemności i po prostu zrób to. Wtedy umysł przestanie obsesyjnie roztrząsać dany problem, nawet jeśli na początku będzie to parę minut lub godzina. Kolejna karta to jest czerwień kwiatów wiciokrzewu. Kolor czerwony wzywa Cię. On reprezentuje czakrę podstawy. Chodzi o to, aby odszukać równowagę i poczuć się bezpiecznym. Uznaj swoje silne emocje, ponieważ one dają Ci znak, gdzie w Twoim życiu brakuje równowagi.